Starostwo Powiatowe w Lubaniu otrzymało promesę na usuwanie skutków powodzi i zamierza z tych środków rozpocząć remonty kolejnych dróg powiatowych.
Dostaliśmy promesę w wysokości 3 750 000 złotych. Niestety przepisy są takie w przypadku powiatów, że dotacja na usuwanie skutków klęsk żywiołowych nie może być wyższa niż 80% kwoty na to przeznaczanej, więc powiaty nie są traktowane tak jak gminy, bo na przykład nasze gminy, czyli gmina Leśna czy gmina Olszyna, dostały dotacje 100%, a więc ani złotówki od siebie. Powiaty poprzez błąd ustawodawcy niestety muszą znaleźć te 20%, a więc corocznie jesteśmy zmuszeni znaleźć w budżecie określone sumy zależne od tego, jaka jest kwota czy wysokość dotacji nam przyznanej. A więc do tej dotacji będziemy musieli dołożyć prawie 900, ponad 935 tysięcy złotych.
Dwa najważniejsze remonty, jakie zamierza przeprowadzić starosta lubański w tym roku, to odtworzenie mostów i dróg zniszczonych podczas ubiegłorocznej powodzi w Stankowicach oraz remont odcinka ulicy Różanej do ulicy Głównej w Lubaniu i części drogi w Mściszowie, które zostaną zrealizowane w ramach remontu drogi Lubań-Bolesławiec.
Przypomnę, że w tamtym roku zrobiliśmy na tej drodze dwie przeprawy mostowe. W chwili obecnej będziemy robić tą drogę w miejscowości Mściszów, ale rozpoczniemy od Lubania. Ta droga zaczyna się praktycznie rzecz biorąc od drogi wojewódzkiej, a więc ulica Lwówecka. Natomiast rozpoczniemy to zadanie na ulicy Różanej, czyli od Biedronki. Skończymy na moście do ulicy Głównej. Dlaczego? Dlatego, że dalszy ciąg jest przewidziany pod kanalizację, czyli będą roboty prowadzone przez Miejską Spółkę Wodociągową, a mające na celu ułożenie brakującej kanalizacji wzdłuż ulicy Różanej, a więc do ulicy Dolnej i aż do góry, do granic miasta. Stąd na pewno nie będziemy tego odcinka w tym roku robić. Rozpoczniemy i zakończymy na ulicy Głównej. Natomiast dalej przesuniemy się właśnie do miejscowości Mściszów i tam, gdzie te największe szkody w tamtym roku były i nie tylko w tamtym roku, bo w 2010 tak samo i w 2012 tak samo. I tam położymy również nową nawierzchnię, odbudujemy pobocza, nowe pobocza, jak też zjazdy do poszczególnych posesji, no i odwodnienie drogi, czyli rowy. Mam nadzieję, że obietnice pana ministra Huskowskiego, a więc ministra administracji, wiceministra administracji i cyfryzacji spełnią się i w maju otrzymamy kolejną transzę środków, która pozwoli nam dalej usuwać to, co zrobiła nam natura w ostatnich latach.
Ważny dla mieszkańców Lubania remont ulicy Różanej będzie polegał na częściowej przebudowie tego traktu.
W tej chwili jesteśmy po rozstrzygnięciach przetargowych na przebudowę naszej drogi powiatowej, to jest droga relacji Lubań-Bolesławiec. Ona będzie przebudowywana w dwóch odcinkach. Pierwszy odcinek obejmuje od skrzyżowania z drogą krajową nr 30 do ulicy Głównej. Natomiast drugi odcinek to jest od Radostawia do Mściszowa. W sumie całość przebudowy to będzie około 3 km 400 metrów w tej chwili. Zakres robót, jaki tu mamy planowany, szczególnie na terenie miejskim, to będzie obejmował wykonanie dwuwarstwową nawierzchni drogowej, przebudowę chodników, budowę chodników przy ulicy Lwóweckiej w miejscach, gdzie jest konieczne, wymiana barier na mostach wszystkich, także wymiana studni kanalizacyjnych. Także na terenie miasta w sumie zakres tych robót będzie dosyć duży i tu jest koszt na terenie tego odcinka, to jest około 600 tysięcy złotych. W sumie w drodze przetargu został wyłoniony wykonawca tych robót. To jest Przedsiębiorstwo Robót Drogowych. Plac budowy został w dniu wczorajszym przekazany, także na początku miesiąca maja wykonawca wejdzie na roboty na odcinku miejskim.
Kolejną inwestycją drogową, do jakiej przymierza się starostwo, będzie remont pierwszego odcinka drogi Lubań-Przylasek-Zalipie.
Na razie jest ona, że tak powiem, w sferze projektowej. Chcemy tą drogę w przyszłości zrobić. No niestety na tą chwilę nas nie stać, bo cały odcinek drogi to jest prawie 14 kilometrów. Szacowany koszt to jest ponad 12 milionów złotych. No więc przy naszym budżecie, który wynosi po stronie wydatkowej w tej chwili już po wprowadzeniu dotacji na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, wynosi 56 milionów, no to bardzo łatwo policzyć, że jest to duży, duży ułamek naszego budżetu. A więc w tej chwili nas nie stać, ale na pewno będziemy starać się sukcesywnie do tego zagadnienia podchodzić. W tej chwili trwają prace projektowe. No zobaczymy.
Starostwo jak dotąd wyremontowało już 80% dróg należących do powiatu lubańskiego.